Witam, Pasieka w centrum miasta. siódmego kwietnia. Dzisiaj będziemy przesiedlać tą rodzinkę, którą właśnie pokazuję, na ul dwunastoramkowy. Wydaje mi się, że tutaj już jest dużo. Jest pogoda ku, ku temu, to wezmę i je przesiedlę. Bo te wszystkie ule drewniane, znaczy rodziny z tych uli, pójdą na te dwunastoramkowe, a te drewniane pójdą na inne pasieczysko. Dzisiaj jest dwadzieścia stopni w cieniu. Pszczółki ładnie latają. Wczoraj młoda pszczoła, jak ktoś oglądał filmik, to widział, jak się młoda pszczoła oblatywała. No a dzisiaj jest szał na pyłek. Jest fajnie, ale ta pogoda jest, teraz wieje, bardzo mocno wieje, bo jest ponad czty-, ponad czterdzieści metrów wiatr. Tutaj też się nosi, tam też się nosi i tam też się nosi, nosi pyłek. Dobra, ja spauzuję i zrobimy od razu przegląd i przesiedlenie. Pauza. No dobra, to zaczynamy.
Ramka z pokarmem i z pierzgą idzie jako pierwsza, oczywiście nic nie zmieniamy. Wszystko jest tak jak pokarm jest. Już jestem przygotowany na to, aby dodać jedną ramkę z pokarmem. Ale zobacz, tutaj włożyłem ramkę z węzą tydzień temu. Proszę, jak odciągają. Zbyt mocno wieje, żeby to robić długo. Tutaj jest trochę czerwiu i wszędzie pyłek. Dobra. Muszę znaleźć matkę, żeby nie stracić jej z oczu i nie spadła z tego. Tutaj posiane jajeczka. O, już zdarza się czerw trutowy. Gdzie niegdzie. Zaraz sprawdzę, czy tutaj nie ma jajek. Bo jak nie będzie, to tutaj ok. Nie ma jajek. Daję rameczkę suszu od razu.
Tu jest trzecia ramka, nie, druga ramka. Druga ramka. Muszę to szybko robić, bo zrzucają od nóża. Jest następna ramka czerwiu. Szukam tak matki, szukam, bo... Ale chyba dostaną jeszcze jedną ramkę. Jest mateczka, to jest Hinterhofer F dwa. Tu widzę, szuka miejsca do czerwienia. Już jest, już jest porządnie. Już jest porządnie matka odżywiona. Dostaną jeszcze jedną ramkę w skraju pokarmu i będzie pełne gniazdo. Tu jest jedna ramka z pokarmem, ale dostaną jeszcze jedną. I będzie na dwunastu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Albo nie, albo dostaną taką do odrobienia z zeszłego roku, bo tu był pokarm, tu był pokarm i tu był pokarm.
Nie, za mocno jest. Za mocno jest, dostanie taki, z takim pokarmem. Mają tyle czerwiu, że powin-, powinny mieć zapas tego jedzenia. No i dobra, i mamy rodzinę na pełnym gnieździe. Dobra, ja robię pauzę. Może coś jeszcze obejrzymy. To jest druga rodzinka już. Tam niestety nie będę, to będzie ostatni, który przejrzę, bo jest zbyt duży wiatr, wszystko lata, nie da rady. A wiem, że tutaj będę musiał albo dołożyć pokarm, albo dołożyć susz. I musiałem go otworzyć. Jak już otwarłem, to przy nagrywaniu niech będzie. Zatwór ucieka. Tu było dużo pokarmu do przeniesienia. Wszystko przeniosły, wszystko jest puste. Tak jak myślałem, że będzie, ale tam jest pokarm na tamtej. Będzie trzeba przełożyć tą ramkę jedną wcześniej i tyle. Tutaj też przed tym ochłodzeniem dołożyłem węzę, bo tak strasznie budowały i tutaj budują dalej. I zobaczymy, czy tą węzę odciągnęły. Czy chciały w ogóle się za nią zabrać. No tu mają potencjał budowania taki, że przypuszczam, że będą ją odciągać. A, pokarmu jest dużo. Cała ramka. I to jest Buckfast. Ktoś powie, że Buckfast dużo żre. Ona właśnie po zimie mniej zjadła jak inne rodziny. I dalej tak jest. Następna też jest pokarmem. I tylko tyle zobaczymy. Tutaj sama pierzga. No i patrzcie, jak odciągnęły węzę. Nie wiem, czy to widać. Pokażcie. No nie, muszę ją wyciągnąć, żebyście zobaczyli. Pokarm jest, także nie ma problemu.
O, proszę. Jak odciągają węzę. A tam już jest czerw. Tu mam ramkę z suszem, to im włożę ramkę z suszem. Tam już jest czerw, już nic więcej nie będziemy robić. Pokarm mają. Proszę bardzo, przez tydzień czasu jak odciągnęły. Gdzie było jednego dnia w nocy było minus pięć, a następne cztery dni było po minus dwa. W dzień było po pięć stopni. Dobra, za duży wiatr jest, chowam. Zaraz. Tam im dam węzę, tą, którą chciałem. No nie. Dobra, nie mam suszu tam. Nie chce mi się iść po ten susz, tamtą ramkę starą przełożę. Nie wyciągam reszty, bo to szkoda roz, to gniazdo rozwalać. Gdzie jest ta pusta ramka? Tą pustą. Stara jest, bo stara, ale jeszcze może być. Nie mostkować więcej. Po co to robicie? Dobra. Ach, miałem odwrotnie to zrobić. Miałem dać węzę na skraj, tam dać matce do czerwienia. To dostanie matka do czerwienia. Pokarmu dużo. Dwie ramki. Takie. Może ewentualnie wezmę i pomogę. O, wezmę i pomogę, żeby to sobie poprzenosiły. Podsklepię im to. Tu jest z pierzgą, to nie. Tam.
I nic więcej nie robię, bo naprawdę szkoda. Zbyt duży wiatr jest, jeszcze gdzieś mi matka ucieknie. Miał problem. I tutaj będziemy mieć chyba dziesięć ramek, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć i za, za dwa dni, nie za dwa dni, co ja mówię. Na przyszły tydzień, za tydzień dołożymy im następną węzę. Za tydzień dołożymy im następną węzę, będą miały jako jedenastą i tyle. Dobra, zatwór damy, niech, jak już było, niech jest. To tyle.